Witam hodowców, hodowczynie. Nazywam się Tomasz Czapliński, jest u mnie dzisiaj firma PIGEBOOK. No jak po prostu są w pobliżu, przyjeżdżają, dajemy na aukcję gołębie. Znajdzie się 16 gołębi na tej aukcji, 8 gołębi starszych gołębi z gołębnika rozpłodowego, wybitne gołębie, naprawdę to są szykowane takie super gołębie, żeby się nie powstydzić. Inbredy są w rozpłodzie, ktoś, no starsze gołębie 20 rok, 21, 19, młodsze gołębie zostały zakupione na wspólnych gołębnikach. Mamy te linie, żeby ktoś po prostu wrócił, kiedyś sobie dokupił do tych gołębi, z parzy wprowadził swoje gołębie, to śmiało można dzwonić do mnie, bo z każdej linii znajdę u siebie przynajmniej po 2-3 sztuki w rozpłodzie, dlatego taka decyzja, że takie wyjątkowe gołębie idą na taką aukcję. Co roku dajemy gołębie w grudniu. Może to nie jest jeszcze ta złota aukcja, jak rok temu była i ten, ale naprawdę też wybitne gołębie. Co mogę więcej powiedzieć? No, jak wcześniej powiedziałem, też gołębniki nie są z gum. Kupiłem w tym roku, znaczy nie przypadkowo, tylko no, po hodowcy, który nie ma już go u nas. No, dlatego te gołębie, które zostały zakupione od Darka Glinki, jest już na tamtym świecie. Zostaną u mnie gołębie jeszcze co najmniej rok, dwa. Pochowam sobie inbredy. Gołębi większa ilość przybyła, wszystkie sztuki zabrałem, jak i młódki do lotu miałem na ostatnim locie też fajnie siadały, już się pokazywały, dlatego to jest i ta ilość gołębi się znajdzie u mnie na aukcji, starsze i będzie 8 młodszych gołębi, których może jeszcze nie będziemy dzisiaj prezentować, bo nie miałem rodowodów. Syn mi to robi rodowody, studiuje, no po prostu trochę i pracę dorywczo. Ja mu mówię, żeby nie pracował, ja jestem od pracy, no ale chcę mieć swoje pieniądze, nie chcę być zależny ode mnie, dlatego te rodowody w trakcie robi przyjazdu na weekend, zrobi, bo wszystko się będzie na aukcji, każdy doczyta. Zapraszam jak najbardziej na aukcję i na 8 wyjątkowych gołębi starszych i 8 wyjątkowych gołębi z tego rocznika, z małymi numerami obrączek się trafią. Też to są wyjątkowe, które miały być zatrzymane u mnie gołębie. Są i gołębie z 4 cyframi też przeznaczone na aukcję, nie że jakieś tam ten, tylko też bardzo dobrych gołębiach, jak lotowych, jak i zespólnych, jak i z rozpłodowych wybitnych linii. Ja staram się no, gołębie chować, żeby to służyły komuś. Może ktoś uwierzy, nie uwierzy, ale w tym roku bardzo dużo miałem podziękowań, aż sam się zdziwiłem. No ale to wszystko jest w rodowodach, zapraszam na aukcję.